Jesteśmy u Andrzeja Durtki, mieszkańca Jadachów w gminie Nowa Dęba, który ostatnio wziął udział w wystawie ogólnopolskiej królików w Boguchwale. Opowiedz nam o niej, co to, co to za wystawa i co się udało zdobyć.
Była to dziewiąta wystawa ogólnopolska królików rasowych i na tej wystawie udało mi się zdobyć super czempiona wystawy, czyli najlepszego królika wystawy, którego tak, który mam tu przed sobą.
I, i to jest ten królik. Czym on się wyróżniał?
No, swoją budową,
Mhm.
budową, postawą i wszystkimi, rasa, wszystkimi cechami, które, które taki królik y, powinien, powinien, y, powinien y, mieć.
Mhm. E, to było chyba duże zaskoczenie dla ciebie.
Tak, to było bardzo duże, duże zaskoczenie. Chowam króliki od prawie piętnastu lat i, i dziesięć lat już biorę udział w ogólnopolskich wystawach królików i to jest pierwszy super champion w mojej, w mojej, moim hobby hodowli królików rasowych.
I hodujesz dwa, e, dwa, dwie rasy.
Hoduję, hoduję dwie rasy, królika turyńskiego, to jest mniejszy królik, mało spotykany w kraju, i druga rasa to jest wiedeński szary królik.
Mhm. E, Więcej o Andrzeju Durtce będziecie mogli przeczytać w papierowym wydaniu Tygodnika Nadwiślańskiego. Tymczasem serdecznie gratulujemy.
Dziękuję bardzo.